Cześć. Straszliwie dzisiaj wieje. Mam nadzieję, że nie będzie tego słychać w mikrofonie. W poniedziałek wykonałem podsiew, właściwie wertykulację i podsiew. Dzisiaj planuję zabrać się za pierwsze koszenie tej podsianej trawy, podsianego trawnika. Zobaczcie, jak fajnie się trawnik zregenerował po tej wertykulacji. Jeszcze miejscami gdzieś jest troszeczkę niedożywiony azotem, ale nie chciałem przesadzać z tym azotem podczas dosiewu. Na to przyjdzie czas. Te pierwsze koszenie jeszcze wykonam kosiarką tą dużą wrzecionową, ponieważ większość nasion jeszcze nie wykiełkowała. Gdzieś tam w niektórych nasionkach pojawiają się malutkie kiełki, ale myślę, że nawet jak skoszę tą dużą kosiarką pierwszy raz, to nic się nie stanie. Później będę to kosił 3-4 razy, pewnie 3, bo więcej mi się nie będzie chciało, tą ręczną kosiarką wrzecionową, tak żeby nie uszkadzać tych młodych siewek, jak najmniej je męczyć. No i cóż, będzie trzeba trochę za nią pochodzić, ale jestem na to przygotowany dla sportu. Koszenie po podsiewie, jeżeli ktoś dysponuje tylko kosiarką taką rotacyjną, no powinno wykonać się nieco później, pozwolić tej trawie jednak się mocniej ukorzenić, tak żeby podczas koszenia jej nie wyciągnąć, to znaczy nie wyciągnąć, nie uszkodzić tych młodych siewek, ale też nie pozbierać jeszcze niewykiełkowanych nasion, więc fajnie zaopatrzyć się gdzieś tam z OLX-a w taką ręczną kosiareczkę wrzecionową, można ją później odsprzedać albo zostawić sobie i czasami dla sportu po prostu pobiegać po tym trawniku z ręczną kosiarką. Dobra, idę ustawić kosiarkę i biorę się za koszenie.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on.
Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it.
Niestety w tej kosiarce nie ma wałków kopiujących z przodu, więc ustawianie wysokości koszenia jest bardziej tak na oko.
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.